Zapraszamy do wysłuchania podatkowego podsumowania tygodnia przygotowanego przez KPMG w Polsce. Podsumowanie to cykliczna publikacja, której zadaniem jest informowanie o zmianach w przepisach oraz zagadnieniach podatkowych mających istotne znaczenie dla przedsiębiorców.
Dzień dobry Państwu. Witam na kolejnym podatkowym podsumowaniu tygodnia. Jest 22 listopada 2013 roku. Ministerstwo Finansów opublikowało niedawno projekt zmiany rozporządzenia w sprawie określania rodzajów deklaracji, które mogą być składane drogą elektroniczną. Proponowane przepisy obejmą podatników podatku akcyzowego. Katalog deklaracji, które mogą być składane drogą elektroniczną, ma zostać uzupełniony o deklarację AKC-WG. Z kolei dwie inne obowiązujące już deklaracje, to jest AKC-PA oraz INFJ, mają zostać odpowiednio zmodyfikowane. Podatnicy, którzy uzyskują przychody ze specjalnych działów produkcji rolnej, zobowiązani są do składania oświadczenia o zamierzonej produkcji do końca listopada. Więcej na ten temat Krystian Pawłowicz z działu doradztwa podatkowego KPMG w Polsce.
W przypadku oświadczenia za rok 2014 termin ten przypada na dzień 2 grudnia ze względu na to, że 30 listopada to sobota. Ponadto w tym samym terminie podatnicy rozliczający przychody z działów specjalnych produkcji rolnej za pomocą ksiąg podatkowych mają możliwość wyboru podatku liniowego. Służą temu formularze PIT-6 oraz PIT-6L, w których podatnicy deklarują zamierzone dochody w roku 2014.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do wysłuchania kolejnego podatkowego podsumowania tygodnia. Wszystkie podcasty z cyklu dostępne są na stronie kpmg.pl.